Hej wszystkim, z tej strony Oliwia i witam Was na moim kanale To Poczytane. Dzisiaj witam Was w pierwszym filmie w nowym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Mam nadzieję, że ten rok będzie obfitował w recenzje, reading vlogi i we wszystkie inne filmy, które pojawiły się u mnie na kanale. E, że będzie o wiele więcej tych filmów niż w tamtym roku i że będzie Was też więcej. I dziękuję oczywiście za każdą subskrypcję e, i za to, że po prostu mnie tutaj wspieracie. A dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym filmem właśnie w nowym roku i pierwszy film to będzie recenzja trylogii Holly Black, czyli Okrutny Książę. Zaczynajmy! Tak jak już wspominałam na początku, dzisiaj przychodzę z recenzją całej trylogii Okrutny Książę. Cała trylogia to Okrutny Książę, Zły Król oraz Królowa Niczego. Okładki wyglądają w następujący sposób. To jest pierwsza część, druga Zły Król oraz trzecia Królowa Niczego. Co jak co, ale te okładki są akurat niesamowite. Jeżeli oglądacie ten film, to zapewne jesteście tutaj dlatego, że chcecie przeczytać Okrutnego Księcia, bądź też jesteście na którejś z części. Więc zaczynając tak naprawdę od początku, od całej fabuły, więc zacznijmy od pierwszej części, tutaj żeby była jasność. Okrutny Książę. Przenosimy się do świata, gdzie są elfy. I to nie byle jakie elfy, dlatego że elfy, które mają na przykład ciem-, zieloną skórę, elfy, które mają ogony, generalnie trochę inaczej wyglądają niż to, to jak my sobie wyobrażaliśmy, na przykład czytając różne baśnie, bądź też na przykład załóżmy Władcę Pierścieni. Jeżeli chodzi o całą tutaj też fabułę właśnie, jak to wygląda, no to mamy tutaj główną bohaterkę Jude, która ma swoją siostrę bliźniaczkę Tyrin oraz drugą siostrę, która pochodzi z tego świata elfów. Oraz też mam brata, który również pochodzi ze świata elfów. I tutaj nasza główna bohaterka w wyniku niestety krwawej jatki, która wydarzyła się w jej dzieciństwie, trafia do tego świata elfów, w którym musi się odnaleźć. Jednak ten świat elfów jest strasznie dla niej okrutny, jak i dla wszystkich śmiertelników, dlatego że w tym świecie śmiertelnicy są tak naprawdę służącymi, są osobami do zabaw, do po prostu śmiania się z nich, uprzykrzania życia. Co jak co, no ale niestety nasza główna bohaterka Jude trafia również do szkoły dla elfów ze względu na, że tak powiem, pracę swojego ojczyma, więc tam trafia razem ze swoimi e, siostrami. I tutaj poznaje elfowego księcia Cardana, który no niestety nie jest dla niej miłą osobą. Tak naprawdę niszczy jej życie od samego początku, oboje się nienawidzą, od kiedy tak naprawdę pierwszy raz się zobaczyli na oczy.
Jednak w wyniku różnych sytuacji, które tutaj wynikają w tej historii, nasza główna bohaterka pragnie władzy. I to nie byle jakiej władzy, dlatego że chce zostać rycerzem najwyższego dworu, chce tutaj zostać jak najbliżej tak naprawdę króla, żeby móc no, mieć władzę po prostu. Nasza główna bohaterka w pewnym sensie mogę powiedzieć, że jest zaślepiona tą władzą i chęcią osiągnięcia tego. Jak najbardziej nie chce, jak najbardziej właśnie nie chce przypominać swojego ojczyma, jednak w niektórych sytuacjach zaczyna go e, przypominać, co też e, jej samej powoduje w głowie taką pewny, pewien taki dysonans, że jednak nie chciała być, a jednak staje się trochę podobna do tego Madoka. E, jeżeli chodzi o fabułę książki tej pierwszej części, im mniej wiecie, tym lepiej dla Was. Jedyne, co mogę powiedzieć, żeby Was zachęcić do tego, że w wyniku działań, które są, które po prostu Jude tutaj chciała osiągnąć tą władzę, zbliża się bardzo blisko króla, nie w tej formie takiej miłosnej, co jest właśnie fajne, tylko w takiej formie trochę bardziej rycerskiej i tutaj musi zrobić bardzo wiele i poświęcić um, wiele ze swojego życia, żeby osiągnąć to, czego pragnie. Jednak pod jej nogi są cały czas podtykane różne kłody, które powodują, że niestety no, musi bardzo dużo poświęcić i dużo zmagań um, zrobić, by osiągnąć to, co zamierzała. Im mniej wiecie, jeżeli chodzi o tą fabułę, tym lepiej. Jeżeli chodzi o dwie kolejne książki, to jeżeli chciałabym Wam opowiedzieć chociaż pokrótce, co mogę zrobić, obiecuję, że nie będzie tam dużo spoilerów, po prostu chciałabym Wam mniej więcej nakreślić, o co chodzi. W wyniku zbiegu, różnych zbiegów okoliczności jej brat jest zagrożony, jej, jego życie jest zagrożone. Okazuje się w pewnym momencie, że życie Jude też jest zagrożone ze względu na to, jak blisko stoi aktualnie króla w, w kolejnych częściach. Jest tutaj bardzo dużo krwawych jatek, dużo brutalności, ale jednocześnie świat, który jest przedstawiony w tych książkach, w tych kolejnych częściach, jest magiczny, przepełniony fajnymi opisami, co, co, na, co jest ciekawe, nie są to długie opisy, więc na pewno nie będziecie się nudzić. Jakby porównując niektóre opisy, które na przykład były we Władcy Pierścieni, teraz mi się to tak kojarzy, to tutaj są naprawdę krótkie, ale intensywne i jeżeli miałabym te książki ocenić na podstawie tego, która bardziej mi się podobała, to dla mnie jest to pewien fenomen, e, dlatego że przeważnie jest tak, że ta pierwsza część e, danej serii jest najlepsza, bądź też bardzo, bardzo dobra. E, niestety tutaj wychodzi, że tak nie jest, dlatego że pierwsza część była dla mnie taka miałka, nie, nie działo się tutaj na tyle dużo, żebym powiedziała wow, ja chcę to dalej czytać. I nie byłam do końca przekonana, jednak rozmawiałam z moją koleżanką i ona powiedziała, żebym się nie zniechęcała, dlatego że e, duże rzeczy i dużo sytuacji wyjaśnionych w kolejnych częściach i dopiero tam ta akcja nabiera tempa, z czym aktualnie mogę się naprawdę zgodzić. I jeżeli miałabym ułożyć to w rankingu, to zdecydowanie na trzecim miejscu jest Okrutny Książę, na drugim miejscu jest Królowa Niczego, a na pierwszym miejscu jest Zły Król, czyli tak naprawdę druga część, druga część Okrutnego Księcia. Jest tutaj najwięcej akcji, jest najwięcej momentów, w którym po prostu zastanawiamy się, co stanie się dalej. Jest to, generalnie można by to tak podzielić, że Okrutny Książę to jest wstęp do historii, to jest wstęp, to jest rozwinięcie, a to jest całkowite zakończenie. Można to tak podzielić na takie części, tak jakbyśmy na przykład pisali rozprawkę. To można to tak podzielić i zdecydowanie to rozwinięcie jest dla mnie najciekawsze, najwięcej się dzieje. I po prostu jak przy, skończyłam czytać Złego Króla, to po prostu byłam, Jezu, ja już muszę przeczytać po prostu trzecią część, bo ja chcę się dowiedzieć, co stanie się dalej. I jest to część, która po prostu wywołuje najwięcej emocji, także jeżeli nie spodoba Wam się Okrutny Książę, to nie zniechęcajcie się, spróbujcie przeczytać tą drugą część, a obiecuję Wam, że jak już zaczniecie czytać, to nie będziecie mogli przestać i po prostu później będziecie biegli do, po Królową Niczego, żeby dowiedzieć się, co tam dalej się dzieje. Jeżeli chodzi o Królową Niczego, również dzieje się tutaj więcej rzeczy, znaczy więcej sytuacji mamy, więcej takich rozwiniętych. Jednak jest to książka, wydaje mi się, że bardziej stonowana. Jest to zdecydowanie książka skupiona typowo już na Jude, nawet nie na tym całym świecie, czy na, nie wiem, Cardanie, ale generalnie na niej. Też mi się bardzo podobała. Jest tutaj mniej momentów takich akcji, jednak nadal ta książka pociąga, bo chcemy się dowiedzieć, co stanie się dalej. I co też mi się podobało, że w drugiej jakby połowie tej książki autorka zosta- zostawia na nas takie małe pułapki, żebyśmy się zastanowili, co tak naprawdę się wydarzy i nie dowiecie się, co się wydarzy. Naprawdę czytając to nie będziecie wiedzieć do końca, co tam się stanie. Owszem, możecie się domyślać, bo nie mówię, że nie, ale jednak stawiam, że na początku, czy też nawet w środku jeszcze książki nie domyślicie się, co się wydarzy. Także jeżeli miałabym podsumować te trzy części, to bardzo polecam, jeżeli chodzi o, o taki fantastyczny świat, jeżeli lubicie elfy, tą fantastykę, jeżeli e, po prostu ta nawet pierwsza część nie, nie do końca przypadła Wam do gustu, to polecam chociaż zerknąć do tego Złego Króla i dać się po prostu przekonać tej, tej książce, tej w ogóle trylogii, bo naprawdę jest warto. Jest to niesamowity świat elfów, który no po prostu pochłonął mnie i te dwie ostatnie książki to przeczytałam w ciągu, nie wiem, dwóch, trzech dni. To tak naprawdę Królowa Niczego to jest moja pierwsza książka, którą przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i naprawdę polecam.
Ym, mówię, ja sama nie byłam do końca przekonana po tej pierwszej części, jednak faktycznie trzeba chwilę poczekać i zerknąć do tej drugiej części. I tak jak mówiłam, pierwszy raz, no może nie pierwszy, ale ym, nierzadko spotyka się tak, żeby to kolejne części były lepsze od tej pierwszej. Także może chociaż to Was przekona, żeby zerknąć, sięgnąć po tą serię, po tą w sumie trylogię i po prostu zanurzyć się w elfowym świecie. To wszystko, co dzisiaj przygotowałam dla Was w tym pierwszym filmie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że przekonałam Was chociaż trochę do przeczytania Okrutnego Księcia i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnych filmach, kolejnych recenzjach i mam nadzieję, że ten rok będzie niesamowicie udany um, i będzie Was tutaj coraz więcej i taką mam nadzieję. Także do następnego.